Cześć, witajcie na moim kanale Maki Games. Dzisiaj nagrywamy Farminga siedemnaście Staropolska Wieś. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, yy, kupię sobie maszyny i wy oczywiście pisali, yy, pisaliście w komentarzach, jedna osoba pisała, że mam to, to i to kupić. No to to oczywiście kupiłem yy, sześćdziesiąt M T Z i, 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 i co tam było? Yy, i Zetora. To oczywiście y, kupiłem te maszyny i tego Claasa. No więc dzisiaj będzie prezentacja naszych maszyn oraz już y, takie y, y, tutaj bronowanie czy talerzowanie i sianie, myślę, że będzie w następnym odcinku. Dobra, więc y, tak prezentuje się ta nasza farma z przodu i jeszcze tam jest z tyłu. Dobra, więc najpierw przyczepę sobie kupiłem. Taką, y, taką normalną, jakaś szara, taka te, terenówka. Dalej, y, M T Z Belarus, Rus, ruski ciągnik z siewnikiem Poznaniak. Myślę, że y, siewnik y, bardzo fajny, tak z dwa i pół metra, nie wiem, na oko tak strzelam. Dalej, y, polski Fiacik, proszę Państwa, polski Fiacik, najlepszy samochód na świecie. Y, żartuję oczywiście. Y, y, dalej, Ursus C trzysta sześćdziesiąt trzy P z y, kultywatorem, nie, z talerzówką, już wam pokażę jaką. Y, cyk. Mm, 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 mm. Ak, Akpil. Z tale, z talerzówką Akpil, dwa i pół metra. I dzisiaj ty, właśnie tymi maszynami będziemy robić. Dalej, tutaj jest sadzarka do ziemniaków. Taka normalna polska, myślę, że znana. Dalej, dwie kolejne przyczepki. Takie już trochę inne od tamtej, ale też terenowe nadal. Dalej. Sobie zrobiłem, kupiłem oczywiście sobie taką wiatkę. No i tutaj mamy Zetora. Zetor siedem dwa cztery pięć z turem. Dalej. Combine Claas Mercator sześćdziesiąt. Presa Sipma. Dalej, tu, ale tu jest zamazane. Sipma też do nawozu, ro, rozsypywacz nawozów. Dalej pług Fortschritt sto dwadzieścia pięć i opryskiwacz Krakowiak chyba. No, opryskiwacz Krakowiak. I chyba ostatnia nasza maszyna to jest y, Fortschritt y, do kukurydzy, siano, kiszonki. No, taka bardzo duża przyczepa. Dobra, więc y, to jest na tyle z naszych wszystkich maszyn. Y, o, i jeszcze sobie kupiłem kilka pól. Już wam pokazuję jakie. To jest pole y, sto trzydzieści pięć, sto dwadzieścia sześć, sto dwadzieścia osiem. Te pola tu mamy jeszcze dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, to są takie dalekie pola, sto pięćdziesiąt dwa. Myślę, że y, dzisiaj zrobimy sobie y, te sto dwadzieścia sześć pole. Zrobimy i w następnym odcinku zrobimy te i zasiejemy te dwa i ja myślę, że poza odcinkiem zrobię y, resztę. Nie wszystkie, ale postaram się tam coś zrobić. Teraz jeszcze musimy sprawdzić y, kultywatorowanie zebrane. Wszystko jest zebrane, więc my będziemy musieli wszystko stalerzować. Więc nie będziemy czekać. Wsiadamy do naszej sześćdziesiątki. Ok. Zapalamy. Podnosimy. Ja może sobie trochę głos dam y, mocniejszy, żebyście tam słyszeli. Myślę, że jako tako słyszycie. Dobra, otworzymy sobie bramkę. Dobra, więc jedziemy na pole sto dwadzieścia sześć. Tutaj jest bardzo wąska droga, więc musimy się tu jakoś zmieścić z tymi samochodami. Okej, teraz w lewo. Zamkniemy sobie te drzwi. Jak się zamka? Mm. O, drzwi mamy zamknięte. I teraz to jest... Aha, tu jest te pole. To jest nasze pole, więc my już y, tu sobie damy pracownika.
Jak to pole nie należy do mnie? A te? No chyba ich porąbało. O, teraz jest. Więc my tu damy sobie pracownika. A my będziemy siać... Albo nie. Niestety sobie pracownika nie damy. Dobra, więc yy, ja to tu... No kurczę. E, ja to tu zrobię i myślę, że e, widzimy się po e, krótkiej przerwie.
Hearing whispers in the night, voices filling up your mind. You're like a ghost of you. You've been drowning in the rain, slowly saving up the pain. So deep inside of you.
No, więc jak możecie zauważyć, ja już te se pole całe e, zrobiłem, e, potalerzowałem. No, e, więc e, resztę pól zrobię już, myślę, że poza odcinkiem, e, żeby po prostu e, nie przedłużać. I ten, e, tak jak napisałem już na głównej stronie kanału w opisie, e, że odcinki będą e, w piątek i w e, poniedziałek. E, W te dni będą oczywiście odcinki. No, a wy subskrybujcie ten kanał, kliknijcie ten czerwony przycisk na samym dole, nie na samym dole, tylko pod filmikiem. Kliknijcie, aby był szary, aby nie przegapić kolejnych odcinków z, po prostu z tej serii, serii Polska Wieś. No, więc my oczywiście sobie w następnym odcinku będziemy już siać te pola wszystkie, no, więc e, dzisiaj na tym odcinku to by było na tyle, no, więc do zobaczenia, cześć!